Drodzy Państwo, niestety, albo też i dobrze, że tak się dzieje, że jest hierarchia w państwie. Przed chwilą była konferencja pana prezydenta, potem była konferencja pani premier i w sposób naturalny ustąpić tym dwóm wydarzeniom medialnym musiała konferencja i to zaproszenie, na które poprosiliśmy państwa. Więc jeszcze raz też przyłączę się do tych przeprosin. Sytuacja u nas była całkowicie niezależna. Chciałbym, dziękując Państwu za przybycie, chciałbym wyrazić zaniepokojenie tym, co dzisiaj zaszło w siedzibie Trybunału Konstytucyjnego, gdzie sędziowie, podejmując działania z niezrozumiałym pośpiechem, przyczyniają się do pogłębiania kryzysu konstytucyjnego w Polsce. Sędziowie po pierwsze oddalili mój wniosek o odroczenie rozstrzygania sprawy nowelizacji o Trybunale Konstytucyjnym. Po drugie, nie zaczekali na moją merytoryczną opinię, do której mam prawo jako prokurator generalny i którą powinni byli się chcieć zapoznać. No i po trzecie, co myślę najistotniejsze w tej sprawie, sędziowie Trybunału Konstytucyjnego zignorowali także stanowisko, w którym wskazałem, że nieformalne rozstrzygania, rozstrzyganie w sprawie ustawy o Trybunale Konstytucyjnym z jednoczesnym pogwałceniem zapisów tej ustawy jest bezprawne, stanowi zachowanie sprzeczne z zasadą legalizmu i jest z góry nieskuteczne. Od kogo jak od kogo, ale od sędziów Trybunału Konstytucyjnego należy oczekiwać zawsze najwyższej staranności, ale w tym wypadku w sposób szczególny to oczekiwanie jest zasadne i winno być w kierunku adresowane. Po pierwsze dlatego, że są sędziami we własnej sprawie, bo przecież rozstrzygają na podstawie ustawy, czy chcą rozstrzygać co do ustawy, która ich dotyczy. Po drugie dlatego, że już od pewnego czasu są wciągani przez swojego prezesa w spór polityczny, przez prezesa profesora Rzeplińskiego, który wieloma swoimi zachowaniami, wypowiedziami publicznymi dalece wyszedł poza stanowisko i zachowanie właściwe sędziemu, a wszedł w jawną rolę czysto polityczną i zachowania właściwe dla polityka i świata polityki. Te dwa światy zdają się ze sobą pozostawać w jawnym konflikcie, stąd moje odwołanie do poczucia odpowiedzialności wszystkich sędziów za pogłębiający się kryzys konstytucyjny w państwie. Jako prokurator generalny deklaruję i deklarowałem i podtrzymuję tę deklarację na przyszłość gotowość do rzetelnej, rzeczowej współpracy z Trybunałem Konstytucyjnym na zasadach i na podstawie, w ramach obowiązującego prawa. Ale Ta wola współpracy musi być po obu stronach. Dzisiejszy dzień przyniósł kolejny dowód, że tej woli współpracy po stronie sędziów, którzy dzisiaj zebrali się w Trybunale Konstytucyjnym, w siedzibie Trybunału Konstytucyjnego, wydaje się brakować i zdają się oni nie dostrzegać powagi sytuacji pogrążania Polski w coraz głębszym kryzysie konstytucyjnym, co w dużej mierze spoczywa też na ich barkach i wiąże się z odpowiedzialnością za ich działania. Ustawy podpisane przez prezydenta, ustawy, które weszły w życie, korzystają z konstytucyjnego domniemania, domniemania konstytucyjności i są wiążące dla wszystkich. Nikt, również poszczególni sędziowie Trybunału Konstytucyjnego, nie mogą stać ponad prawem w Polsce i nikt takiego prawa im nie, ba, nie dał, by się ponad tym prawem mogli sytuować. Dlatego też domagam się, apeluję wobec wszystkich, też wobec organów zaangażowanych w ten spór, w jego rozstrzyganie o szanowanie zasad polskiego prawa, o szanowanie zasady, że wszyscy wobec prawa są równi i wszyscy wobec prawa są odpowiedzialni i wszyscy działają w ramach i na podstawie obowiązującego prawa. Przypomnę, że to Konstytucja mówi, iż Trybunał działa na podstawie ustawy i to ustawa określa tryb działania Trybunału. Dlatego dziś to spotkanie w siedzibie Trybunału Konstytucyjnego było spotkaniem li tylko sędziów, a nie było stricte Sądem Konstytucyjnym, stąd nie przypadkiem są te moje słowa w tej dzisiejszym oświadczeniu mówiące o niepokoju związanym ze spotkaniem sędziów w siedzibie Trybunału Konstytucyjnego i z tym, co z tych działań dla Rzeczpospolitej i stanu polskiej konstytucji wynika. Ufam, że zdrowy rozsądek zwycięży, odpowiedzialność, chłód właściwa też dla przedstawicieli sędziów zasiadających w Trybunale Konstytucyjnym. O to też apeluję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.